Skrupulatnie nasz szpital kontrolowali we wszystkich aspektach, od działalności kuchni szpitalnej po działalność apteki szpitalnej, jak również informatyczną część i działalność szpitala, każdego oddziału, jak również szpitalnego działu ratunkowego.
Wynik przeglądu akredytacyjnego przeprowadzonego przez fachowców Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia w Krakowie jest znakomity. Sandomierski Szpital Specjalistyczny Ducha Świętego spełnia wymagane standardy zapewnienia wysokiej jakości świadczeń w 83%, a jeszcze kilka lat temu było to 76%.
Poprawiliśmy ostatni wynik, bo ostatni wynik to było 76%, także jest 83%. My się cieszymy, bo nas wizytatorzy pozytywnie ocenili.
Najwyżej ocenione zostały.
Diagnostyka obrazowa, laboratorium, zarządzanie ogólne i później trochę już może słabiej zarządzanie zasobami ludzkimi na 97%, ciągłość opieki 95%.
Niższe oceny, jakie przyznano niektórym komórkom szpitala, są wynikiem infrastruktury.
Są też i takie, które mieliśmy w granicach 70%. No ale to są właśnie te elementy, które trzeba poprawiać. No, są obszary, w których nie będziemy mieli tych 100% i sobie bardzo dobrze z tego zdaję sprawę. Jest to kwestia głównie infrastruktury. No to jaki mamy blok operacyjny, jakie są tam rozwiązania technologiczne, to przecież bardzo dobrze wiemy, jest to budynek sprzed 40 lat. No i tutaj 100% nigdy nie zdobędziemy. Chyba że będzie nowy budynek wybudowany, wtedy będzie on spełniał w 100% wszelkie standardy.
Na wyśmienity wynik zapracował cały personel szpitala, choć jest grupa pracowników mocniej zaangażowanych, by placówka spełniała akredytacyjne standardy.
Na pewno wszyscy pracują, chociaż są osoby, które są zaangażowane dużo mocniej. Jest pełnomocnik dyrektora do spraw jakości, zespół, cały zespół do spraw jakości, który te sprawy prowadzi. Ale trzeba przyznać, że wszyscy muszą być tym zainteresowani, w to zaangażowani, żeby był taki pozytywny efekt. Dla nas ważne jest bezpieczeństwo pacjenta, ale też bezpieczeństwo personelu, że są świadomi tego, że pracują w akredytowanym przez ministra zdrowia szpitalu.
Akredytacja to również szansa na dodatkowe środki finansowe z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Mamy tu mieć z Narodowego Funduszu Zdrowia pewnego rodzaju bonus w postaci procenta lub też 1,5% od umowy sieciowej. No zobaczymy, jakie to będą pieniądze. Poznamy te dane w okolicy marca przyszłego roku.
Zadowolenia z potwierdzenia przynależności sandomierskiej lecznicy do elitarnego grona akredytowanych szpitali nie kryje starosta sandomierski.
Jest to bardzo dobry wynik, co świadczy o dobrych usługach, jakie oferuje nasz szpital, o dobrej pracy pracowników szpitala.
Jerzy Strzyż, STV Info.